Ale słodkie, ja pierdzielę. O, jak wali, jaka chemia. O mamo, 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 mamo. To się nagrało? Że, że będę pierdział? Na kanale Wujka Czarka wita was wujek Czarek na zielono, czyli będzie o wojsku. Słuchajcie, dobrze poszedł ten odcinek o racji wojskowej. Was to zainteresowało ku memu zdziwieniu, ale jednak, jednak Adaś jak zwykle miał rację. Musimy, musimy w, w, jednak ryzykować i, i słowa mi brakuje. E, kochani, dzisiaj jest racja wojskowa, uwaga, z Ameryki. To już na oko jest dwa razy większa. Ty albo nie umieją pakować, bracie, albo po prostu...
I to jest jeden posiłek. To nie jest na cały dzień, tylko to jest y, taka porządna dawka.
A, czyli wtedy mieliśmy na cały dzień?
Nie, wtedy też było właśnie jako jeden posiłek.
Nie, bo to jest, poczekaj, menu one, chili with beans, czyli to jest tak przykład obiad, nie? Tak mówią, obiad, masz obiad, kolację i tak, i ma takie trzy, nie? Jak ma na trzy posiłki dziennie, nie? W międzyczasie tiramisu. No dobrze, no żołnierz, żeby być sprawny i skuteczny, musi jeść. Nie mam dzisiaj kawy, wziąłem tylko wodę, bo a nóż widelec jest coś, co stawia na nogi. Wziąłem nożyczki, chyba niepotrzebnie, bo tu jest, jak Adasiowi tłumaczyłem, tu jest taki, takie o nacięcie, że to można samemu oderwać. Zobaczymy, czy mam na tyle siły, co amerykański. Czy dla każdego żołnierza, Adasiu, amerykańskiego, czy tylko dla Marines? U S Government Property Commercial Resale is... To co, zaczynamy?
Tak.
trzy, dwa, jeden, jebudu. Dobra, nie wiem, ile to potrwa. Zobaczymy, czy ja, czy ja um, um, umiem to... Ty w dupę. Strzelają, a ty... Ej, żołnierzu, jedz! Żołnierz, zaraz, zaraz. Zaraz, sierżancie, może mi sierżant... Czy ma sierżant może pilniczek do paznokci? <laughs> Kurwa, stary, trzeba z nożyczki wziąć. Nie dam rady, ty ja mam słabe paluszki.
A jednak.
Hmm.
O,
Uuu, bracie. Po zabawie. Dobra, weźmiemy nożyczkami. Ty, a żebym sobie nie przeciął jakiegoś kotleta, bo to będzie wtedy bolało. No dobra, no i taki żołnierz, co siedzi w okopie. Nie, oni się tam nie siedzą w okopach teraz, nie? Siedzą w kawiarniach zdob- na zdobytym terenie. Co to jest pierwsze? Vegetable crack, no crackers, czyli ciasteczko. Ale patrz jak...
ale jak zapakowane.
Ty, ale jak zapakowane, że to praktycznie nie ma tam w ogóle, w ogóle nie ma tego.
Powietrze.
Powietrza, nie ma powietrza, czyli umarłbyś bez powietrza. Pamiętaj, Adaś.
To jest co? Cheese spread. Czyli to jest, ale to jest co? Ser w, w tym, w, to jest taki, w takiej mazi.
O!
Zaraz, bracie, sprawdzimy.
A no tak, coś do smarowania, tak, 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 tak.
No, no, w takiej mazi to jest taki do smarowania, ser do smarowania.
Na te krakersy. Uuu, to co?
Tu jest tak, carbohydrate, elektrolity,
No, do zalania.
elektrolity, czyli to jest do zalania, żeby, czyli taki, taki izotoniczny, taki, taki wiesz, ten, tak, jak, jak ja, to, to, czy tacy faceci w moim wieku zasłabną gdzieś, to im się robi właśnie taką tabletkę z tych, z elektrolitów, nie?
Tak.
To co, najpierw ja bym spróbował ten ser wycisnąć na tego krakersa, co ty na to?
No zobaczmy.
Ciekawe, no powinno się dać otworzyć normalnie, nie? O, dało się. Bez nożyczek. U, jak to wygląda, bracie. Okropnie. Taki krakers. Ty, bracie, zobacz, co tu się dzieje. Rozwala się.
Ale chyba taki mięciutki.
Słony. Chili with beans. To jest główne danie. To. To jest co? To jest to. Wlewa się wodę. A owinąć. Tym trzeba owinąć to. Jak zalejemy wodą. Bo to będzie, widzisz, zobacz, z tej strony pod światło widać, są takie te, takie chemiczny ten, tak.
Jest jakiś chemiczny worek.
Co to jest to? Hot beverage bag. To jest na gorące.
A, to na, na ciepły napój, no.
A dlaczego będzie jakiś ciepły? To ciepły jak się robi napój? Czekaj, to mamy to. A to są dodatki. Freeze dried coffee, czyli jest kawa, jakieś te do, do słodyczy. Czekaj, zobaczymy, co jest w tym, w tych dodatkach. Dobre to jest. <laughs> Co to jest to? To jest jakaś serwetka po prostu.
A.
<laughs> Sugar, to wiadomo. Kawa. Ja patrzę pod światło. Kawa. Creamer, czyli mleczko do kawy. Stary, tu jest salt, sól, latex free. Towelette, czyli towel. No tak chyba mokra chusteczka, wiesz?
Mhm.
No, otworzę od razu. Niech się suszy. Jaki ma zapach? Nie ma. Sam spirytus. Wszyscy tak potem ssają. Nie? Ssą, jak się mówi. No tak, no tak w, w samolotach dają takie do... Umyjmy ręce przed. Taki uwalony tą prochem, wie, prochem, tym jakimś smarem przed jedzeniem. A to co to jest? Patrz, jeszcze, jeszcze zobacz, jest ta amerykańska flaga, wiesz, napis, wiesz, wiesz, w kolorach, wiesz, takich patriotycznych. Zero kalorii. <laughs> Zamiast cukru możesz sobie słodzikiem. No to jest guma do żucia, znając ich. Oni zawsze mają, do wszystkiego mają, po wszystkim mają gumę do żucia, nie? Dobra, teraz jest ciekawe. Są jakieś kuleczki. Pepperoni pizza cracker. O, zajebiste. Patrz.
Ty, jakie smaczne. To są, to jest pizza. Pizza w krakersach. To ja też to zrozumiałem. Zobacz, to są takie koreczki, zrolowana pizza, zasuszona. W środku jest normalnie, czuję ten ketchup, ostry, pikantny taki. Cholera, wiesz, czym to jest jeszcze ta pizza? Pepperoni, pizza pepperoni, no. To jest pizza pepperoni w czopkach. Doustnych oczywiście. Dobre! Crackers, pizza, czyli masz te, no, węglowodany. Cornbread. Cornbread, chleb kukurydziany? A nie, to jest deser. I on ma tu, a żeby była wilgoć, taką specjalną wilgotną tą, bo to jest wilgotne. Słodkie. Takie typowo takie amerykańskie, takie słodkie, wiesz o co chodzi? Jak na stacjach benzynowych się kupuje takie, takie ciastka, takie, a może ciastko do kawy i kupujesz takie coś, to to jest to. No i teraz stary, ty i tylko łyżka. U nas to wszystkie były, nie?
Tak.
No, w naszej polskiej. Cały zestaw sztućców, a tu masz jeden, jeden.
Ale zapakowane tak solidniej chyba niż nasze, nie?
Solidnie, solidnie, mocno jak cholera. Ta, ta łyżka też jest twarda, bo czasami, słuchajcie, na planie dają nam plastikowe widelce i noże i dostajesz jakiś kawałek mięsa, który jest... Chcesz coś?
I tylko perfumy biorę i idę. A ty nagrywasz?
Żona.
Przepraszam cię.
Moja żona. Edyta. Tu masz deser.
Jakieś mięso.
Spo, spróbuj pizzy.
No bo nie, to jest bezglutenowe?
To jest...
To jest dobre pytanie.
Panie sierżancie, bo ja jestem bezglutenowy. Popatrzcie, popatrzcie.
Podcastów.
Nice.
To jest, zobacz, Edytka, ser w żelu.
Co to jest?
Gdy możesz...
Fuj. Będziesz pierdział potem.
To się nagrało? Że będę pierdział? Czyli tak, trzeba otworzyć. No to co? To muszę kawę tu wsypać, nie?
Aha.
No dobra, no to zacznijmy od tego, nie? Bo potem jak odpalimy ten podgrzewacz, to już będziemy podgrzewali wszystko, wiesz?
Pewnie ma.
No nie musi być jednocześnie, bo to się podgrzewa ileś...
Bo jedno, jedno po drugim.
Pamiętasz, ile to było ciepłe?
piętnaście minut chyba e, tamten posiłek poszedł.
No. A dałbyś trochę wody mi tutaj do tego? Taką małą kawkę, bo ja lubię espresso, jak wiecie. Żołnierze gotowi do walki? Jeszcze kawa! Jeszcze ka... A w pancernym, w czterech pancernych czy pies, normalnie, wiesz, chochla była, wiesz, gotowali ten... Ten i przychodzili z menażką i, zakłada, i ten, nakładali sobie, nakładali tym jedzenie. Dobra.
A tutaj nawet z mleczkiem.
Ja bez creamera, wiesz?
Bez creamera.
Jestem bezlaktozowy. Wypuść powietrze, było napisane, nie? Jakby.
Aha.
Czary mary, twoja stara to twój stary.
No, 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 ten chłopiec, tak, tak, to doskonałe było. Dobra, mamy kawę przygotowaną do podgrzania. A nie posłodziłem. O Boże, nie posłodziłem. I tak, a jak się to pije? Tak słomka powinna być. O, o, złapałem ich. Złapałem Amerykanów. Powinna być słomka, którą wkładasz. No, no na froncie jesteś, no przecież nie będziesz do kubka przelewał, jak nie masz. Chyba że oni mają w wyposażeniu kubki. Dobra, Adaś, teraz jest najgorsze. No bo to się po prostu podgrzewa i się potem otwiera. Ale mówią, żeby otwierać tak, czyli tak się będzie jadło. U, trochę za dużo. Muszę od, od, odlać. O ty kurde, już parzę.
Uwaga, uwaga, uwaga.
No za dużo wziąłem wody, ja pierdzielę. Nie odleję teraz tego. O ty w dupę. No to tak wezmę, żeby to nie ten. Ja spierdolę. Pozwoliłem sobie przynieść talerz. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy na froncie, gdzie zdobyliśmy miasteczko i tam jeszcze ocalały talerze. Adaś, mam specjalne rękawice, zobacz, żeby się nie poparzyć.
Profesjonalnie.
No takie żo- żołnierskie, można powiedzieć. Jak ja mam to wyjąć? Ale trzeba mieć urządzeń. A, no widzisz, tu trzeba obciąć, bo wtedy, żebyś mógł do wyjęcia, tak.
I tu oderwać do wyjęcia. Wszystko jasne, kurczę.
Czyli nie można tego użyć drugi raz, tego hitera.
Ale nie zmieściłaby się ta kawa chyba za pierwszym razem, nie? Razem, żeby to wsadzić, bez szans.
Nie, nie ma szans. Spróbujemy tę kawkę jeszcze sobie tutaj podgrzać. No kawka jest mniejsza od tego, wiesz, od, od dania zasadniczego. Się czuję jak na pracach ręcznych w tym w szkole. No widzisz? No widzisz?
Amerykańskie espresso.
Sierżanci, sierżant widział? Jak szeregowy se poradził? <laughs> Komu podgrzać kawę, chłopcy? Dawaj, kawę. A, dobra. No jest stary coś. Jemy. Ty, ale zapaszek? Czujesz zapach czy nie?
Mm, jeszcze nie doleciało.
Ty, w rękawiczkach jest Syberia.
Wygrzało się, czy...
Mmm, gorące.
O.
Mhm.
Kurde, miałem zjeść obiad normalny. Prawda, tym się można najeść. Ciekawe, tam gdzie jest napisane, ile to ma. dwieście siedemdziesiąt kalorii. A to wszystko chyba, nie? Jak zjesz. Czy główne danie? Ale ty, to jest taka fasolka, tu mięsa nie widzę. Ono jest chyba zmielone, nie? Czy fasolka ma tyle?
No właśnie pytanie, czy to w ogóle z mięsem jest?
Jest, jest tutaj mięso, ewidentnie.
Tak?
Są kawałki mięsa i kawałki fasolki. Kawałki mięsa są wielkości kawałki fasolki. Mm.
I tak do porównania z tym polskim leczo, jakby pan miał zestawić.
My to zupełnie inne. Tak byś poszedł do knajpy, nie wiem, meksykańskiej, a u nas tak byś był w knajpie polskiej, nie?
Mm. Mhm.
Na przykład nasze było takie normalne, a to jest na ostro wszystko, bo tak, papry, tą pizzę masz na ostro, to jest pysia, to jest pikantne, mocno pikantne. Czujesz tam chili, sól, ten. I to też jest mega pikantne. To jest mega, to daje kopa. Ale powiem wam, że rzeczywiście jak byłem w wojsku, prawdziwym wojsku, w osiemdziesiątym ósmym roku, komunistycznym, socjalistycznym wojsku, to powiem wam, że te mm, potrawy w wojsku mają zdecydowany smak.
Dbają.
No to jest po to, żeby jak był nawet niejadek, to żeby coś zjadł, żeby miał siłę, bo to... Mm, znaczy się, no, no ta, te, ta pizza jest po prostu kapitalna. No, i to jest doskonałe.
Ale nie czuje pan, że to jest jakieś takie sztuczne, nie? Bo czasami Amerykanie mają te dania takie...
Nie! Ty, to jest lepsze niż to, co podają w restauracjach w Ameryce. Naprawdę jest lepsze.
Mm, to, to tak...
Dopracowana jest figurka. Patrzymy kawkę. Słuchaj, Adaś.
Nie wygląda to dobrze.
Ale kurde, może smakować. Panie sierżancie, kawki, espresso se zrobiłem. Takie, no tak, tutaj, no to masz, może se kawę zrobić sześć os, osiem os albo dwanaście. Wiesz, a ja se zrobiłem espresso, sześć. To i tak jest takie podwójne, takie podwójne espresso. No to już jest stygnie, już nie jest gorące. Czy cukier, po, a to jest po waszemu sugar? Okej, thanks. No i teraz weź pomieszaj cukier. No, stary, tego nie przewidzieli. To nasi lepsi w te klocki. Coffee time.
Uwaga.
Czuć chemię tutaj.
Oho.
W tej kawie. Ona nie jest taka, wiesz, jak sobie wyobrażasz kawę, że ma, ma aromat, coś.
Mm.
Czuję, że ma kofeinę. Zaraz kopnie w beret, ale...
Taka tania rozpuszczala.
Mm-mm.
Nie?
Mm-mm. Wolę to niż te nasze rozpuszczalne, powiem wam, bo po tych naszych rozpuszczalnych od razu mnie szczypie w gardle. Ja nie mogę rozpuszczalnych kaw pić. A zobaczmy, jak będzie smakowało z deserem. A dziwnie pachnie. Tak chemicznie.
Sztucznie, wygląda sztucznie.
Nie, a ten ser sztuczny zajebisty.
Mm.
Ten żółty. Ja go dzisiaj wezmę na te, na tosty sobie. Wchodzi. Czyli spróbowaliśmy tego. Elektrolity.
Winogronowy.
Po czterdzieści.
<laughs> Tak?
Ale zapachniało ładnie. Przez, przez moment.
A nie poczułem. Ja myślałem, że to ty tak ładnie pachniesz. Ale jednak nie.
To nie ja.
To, to jednak nie ja. O, jak wali, jaka chemia. O, mamo, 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 mamo. Mamo, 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 mamo. O, fuck. Nawet nie wiedziałem, że to ma taki... I to jest co, winogronowy, tak? <laughs> Jak, ale jak to wali. Człowieku. Ła! Zobacz ty, no normalnie farba olejna, ty.
Jak atrament. Ja
Ty, ale weź to powąchaj, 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 bo nie, nie uwierzysz, że to może tak pachnieć. No to jest, to jest czysta... Moje dziecko jak, jak pędzelki myje, wiesz, jak maluje, to taka jest woda.
Ja nie wiem, czy to warto pić.
I tak samo śmierdzi.
Ryzykuje pan?
Ale słodkie, ja pierdzielę. To ma miliard tysięcy kalorii. Nie rozumiem, można, ja, można zaryzykować nawet coli się napić, ale tego... Ty, no ale może ma, wiesz, bo to musi mieć cukier jak cukier, ale przede wszystkim ma elektrolity.
Cukier, nie? Podnieść elektrolity.
No to jest to. Jest to. Kalorii, dziewięćdziesiąt kalorii to ma.
Mm.
No czyli ma cukru jak ulep straszny.
Ulep.
To to najmniej mi smakuje. No jeszcze oczywiście amerykańska guma do żucia i tą gumą się będziemy żegnać. Jednak amerykańska armia ma, ma e, duże zaufanie do gumy. O ja, I'm fine. Let's go. Give me my gun. Um, I'm ready. I'm ready to, to my work. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. Nie no, taka im wypada, nie? Kiedyś przyszła jedna bardzo znana osoba do mnie na zdjęcia próbne z gumą do żucia i zrobiła tak. I grała, grała, grała i potem znowu. No nie przeszkadzać to, a.
Ona już się do Hollywood szykuje po prostu.
No, no, tak, no, jak się ktoś szykuje do Ameryki. Trzymajcie się, do zobaczenia. Wiadomo, za tydzień. Jak przeżyję. Dzięki. Thanks. Soldiers.